Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku 1000 Piw i Napraw w ten piękny, wrześniowy, ciepły wieczór. I panuje tutaj tak niesamowita cisza, którą postanowiłem, że za chwileczkę zakłócimy. A czym zakłócimy? A no właśnie, naszym starym, dobrym znajomym, czyli polskim Stihlem. Dzisiaj odpalimy sobie polskiego Stihla, bo polski STIHL musi być gotowy. Musi być gotowy na następny weekend, bo wiecie, w następny weekend w Łodzi odbywa się giełda motocyklowa, czyli znany pewnie wielu z Was Moto Weteran Bazar, na którym również się pojawię i nie popełnię błędu, który popełniłem na poprzedniej edycji Moto Weteran Bazaru, czyli nie zabrałem ze sobą polskiego Stihla. Tym razem już to zrobię, bo wtedy bardzo wielu z Was pytało się, a gdzie polski STIHL, gdzie polski STIHL, gdzie masz piłę? No i właśnie wtedy jakoś tak w ogóle nie pomyślałem o tym, że przecież mógłbym ją zabrać, mógłbym Wam ją pokazać, żebyście sobie ją obejrzeli, cyknęli sobie z nią zdjęcie, wzięli w rękę, po prostu cokolwiek. Dlatego teraz właśnie będzie taka okazja i będzie okazja się spotkać, będzie okazja zbić pionę, wypić piwo. Będzie na pewno bardzo ładna pogoda, bo taką zapowiadają i chyba tym razem nie mylą się, przynajmniej mam taką nadzieję. Także ja za chwilę biorę się za przygotowywanie polskiego Stihla tak, żeby palił elegancko, a Was zapraszam na odcinek. Ale zanim przejdziemy do polskiego Stihla, mam jeszcze jedno ważne ogłoszenie. Słuchajcie, ja na giełdy motocyklowe do Łodzi jeżdżę już od ponad 10 lat jako wystawca. Na te giełdy, także jako wystawca, przyjeżdża Janek. Janek jest moim znajomym już od wielu, wielu lat. Kiedyś nawet mieliśmy stoiska naprzeciwko siebie. I słuchajcie, niestety 2 tygodnie temu wydarzył się wypadek, w którym Janek ucierpiał, jechał motocyklem i jak zapewne znacie większość takich scenariuszy, ktoś mu wyjechał. Tak. Także ktoś nie ustąpił mu pierwszeństwa, wyjechał, doszło do kolizji i Janek wylądował w szpitalu. Dosłownie wylądował w szpitalu, bo był w takim stanie, że musiał go zabrać helikopter LPR. Także Janek przebywa w szpitalu, jest przykuty do łóżka i w tej chwili postanowiliśmy, że ze znajomymi właśnie z tej giełdy, z innymi wystawcami, że zorganizujemy zbiórkę pieniędzy dla Janka, no bo wiadomo, teraz jego powrót do zdrowia będzie wymagał bardzo dużo kosztów i będzie bardzo długi. Postanowiliśmy w 3 miejscach na pewno, być może nawet w 4, pojawią się takie zbiorniki wyspawane, które zobaczycie sobie zaraz na przebitkach, do których będzie można wrzucać kasiorę, jakieś tam złotóweczki dla Janka i w zamian za to będziecie mogli na przykład wypić sobie piwko, spróbować wina, Napić się coli w zamian za te wrzutki tam przy tych zbiornikach będzie możliwość taka, żeby sobie coś tam wypić. <laughs> Słuchajcie, Janek jest... Janka no znam już długo, długo już go znam, tak? Myślę, że warto mu pomóc, no bo to, kurde, bardzo w porządku kolega, wiecie, no i przede wszystkim motocyklista. Tak jak wy, tak jak większość z was. No cóż, wypadki chodzą po ludziach, trafiło na niego. Teraz, tak jak mówię, zbiórka będzie organizowana na pewno w trzech miejscach, a być może i będzie jeszcze czwarte miejsce. Jeden punkt, w którym te pieniądze będą zbierane, to będzie sektor A, czyli tak jakby od głównego wejścia, kiedy skręcicie od razu w lewo, to zdaje się, że w środkowej alejce będzie właśnie jeden z tych zbiorników. Drugi zbiornik będzie znajdował się znowu od wejścia głównego, kiedy skręcicie w prawo i dojdziecie do takiego boiska trawiastego po prawej stronie. Tam też na samym końcu tego boiska będzie zbiórka również w środkowej alejce. I trzecim punktem na pewno będzie jedno ze stanowisk na tak zwanej górce, czyli kiedy wchodzicie sobie głównym wejściem, ciśniecie cały czas prosto przez całą giełdę, tam się wchodzi pod taką górkę i tam będzie trzeci jakby punkt zbiórki pieniędzy dla Janka. Myślę, że na pewno rzuci Wam się to w oczy, bo nie dość, że to będzie takie ciekawe zbiorniki, zresztą no mówię, zaraz sobie je zobaczycie, to też będzie taka broszura, taka informacja właśnie na co jest tutaj zbiórka. Także zachęcam, ja również do tej zbiórki się dołączam i mam nadzieję, że Janek, no może nie prędko, ale że wróci do pełnego zdrowia i będzie wszystko w porządku. A tymczasem lecimy z odcinkiem. Byłbym zapomniał, po co mi ten ogar tutaj się pewnie zastanawiacie. <laughs> A no właśnie, umówmy się w ten sposób. Wy dorzucacie się do zbiórki, tak jak ja. Dorzucacie się tam złotóweczkami do tych zbiorników, które będą przygotowane na giełdzie, a ja robię Wam zarąbisty odcinek o fabrycznie nowym Romecie Ogarze 200. Umowa jest? Dobra, stoi, na razie. No, posprzątane, ale czegoś tu jeszcze brakuje. No, teraz to tak. <laughs> No dobra, słuchajcie. Ja się biorę do roboty, a moim zadaniem dzisiaj będzie uruchomienie tego silnika, ustawienie go w taki sposób, żeby pracował naprawdę sikalafon. Słuchajcie, podejrzewałem przy ostatniej tam robotach przy nim, przy ostatnim właściwie cięciu drewna, że problemem w nim jest gaźnik, bo ten gaźnik Kurde, no nie zachowuje się tak, jak powinien. I zdecydowałem, że założę tutaj gaźnik, który jest chiński, jest współczesny, gdyż ostatnio dwa takie gaźniki zamontowałem do WS-ek trójek i te właśnie WS-ki bardzo fajnie sobie radziły właśnie na tym chińskim gaźniku, takim za około 100 zł. Więc pomyślałem, że świetnym pomysłem będzie na takie poprawne uruchomienie, na to, żeby ten silnik trzymał fajnie obroty, trzymał ładnie moc, będzie właśnie podmiana gaźnika. Także ja sobie za chwileczkę ten gaźnik z półki wezmę i spróbuję go tutaj zamontować, znaczy spróbuję, no ja go tutaj po prostu zamontuję. I zobaczymy, jak się będzie ten silnik zachowywał. Mam nadzieję, że to pomoże, bo podejrzewam, że jeszcze problemem może być sama gładź cylindra, tutaj trzymanie pierścieni, że może tutaj jakieś przedmuchy, coś tutaj, wiecie, może się dziać złego. Ale wiadomo, kiedy zmienię gaźnik, no to praktycznie wyeliminuję wszystkie słabe punkty. Jeżeli dalej będzie lipa jakaś tam drobna, że będzie tam trochę świrował na obrotach, no to niestety pierścienie, ale jeżeli się okaże, że to pierścienie, no to niestety tego nie dam rady zrobić do giełdy, która jest za no prawie 4 dni. No, jak dla mnie, bo jadę w piątek. Także tak, za to się bierzemy. Biorę się oczywiście za browar, jak żeby inaczej. I bierzemy się jeszcze za zrobienie rozrusznika, bo jeżeli pamiętacie, w filmie, w którym sobie ja tą piłą coś tam pracowałem, coś tam sobie nią ciąłem, to uruchamiałem sobie tą piłę, podłączając tutaj wiertarkę z kluczem. Po prostu taki rozrusznik, tak, elektryczny. Na giełdzie podłączyć tego nie będę miał gdzie, nie będę miał jak, żeby z wiertarki sobie ją uruchomić i wam zademonstrować, jak ta piła pracuje. Dlatego będę musiał wrócić do pierwotnej takiej metody odpalania tej piły, czyli do szarpaka. Jak tą piłę dostałem, bo ja tak naprawdę jej nie kupiłem, ja ją dostałem, to właśnie tutaj do koła magnesowego miała przykręcony taki szarpak. Nawijało się po prostu tutaj dookoła sznurek, on się zaczepiał tutaj jakąś pewnie baryłką i poprzez pociągnięcie ten silnik się uruchamiało. I tak samo będę chciał zrobić teraz, także za chwilę sobie wykminię jakiś sznurek, jakąś baryłkę, żeby móc po prostu zrobić taki typowy szarpak, nawijać sznurek i chlast, żeby ona odpalała. Dlatego spróbujemy wrócić do tego rozwiązania. Mam nadzieję, że to zadziała. I co do samego gaźnika, to tutaj właśnie mamy takiego Chinola. Ja go kupiłem bardziej z myślą o jednej z WS-ek, trójek, do której chciałem właśnie go zasadzić, ale uznałem, że po prostu wstrzymam się jeszcze, dopóki nie uruchomię tego Stihla polskiego <laughs> tak jak być powinien i nie zademonstruję wam go na żywo na najbliższej giełdzie motocyklowej w Łodzi. Także słuchajcie, w tym momencie ja biorę się za robotę, wy sobie sączcie piwko i widzimy się wkrótce.
Elegancko. No, także widzicie, piła gotowa na występy. <laughs> Spokojnie odpala sobie z kabla. Właśnie wykombinowałem, że kabel będzie chyba najlepszy tutaj do tego, żeby ją uruchamiać. Sznurek to by się zerwał, a taki trochę grubszy kabel spokojnie da radę, także będziemy ją sobie właśnie uruchamiali <clears throat> w ten sposób. No i wymyśliłem, że chyba dobrym pomysłem będzie zabranie temu potworowi trochę zębów, bo jednak, wiecie, duża impreza, sporo ludzi, pracująca piła, to tak mogłoby się zrobić w pewnym momencie trochę niebezpiecznie. Dlatego zdecydowałem, że zdejmuję łańcuch z tej piły i wtedy w miarę bezpiecznie będzie można sobie ją odpalić, przegazować. Wiadomo wtedy, że żaden łańcuch się nie zerwie, nikomu nie zrobi krzywdy. Także STIHL gotowy, leci za chwilę na busa. Ja też idę właśnie busa ładować. Chodźcie ze mną, jeszcze wam pokażę, co tam u mnie w tym bajzlu się dzieje. Jest tego trochę. Najgorszy właśnie element każdej giełdy, czyli pakowanie, rozpakowywanie tego samochodu. Kurde, nikt tego nie lubi. Ech, ale co? No trzeba to poradzić. O, tutaj jest całe moje zamieszanie. Tutaj jeszcze trochę gratów sobie jakiś tam segreguję z tych skrzynek, bo tutaj tak się nazbierało różnych pierdół. Takie wiecie, coś nie wiadomo gdzie wrzucić, to się wrzuca do jakiejś takiej wspólnej skrzynki. O, takie jakieś tam pierdoły, drobiazgi, drobnica. Tutaj, tutaj. No i tutaj już częściowo zapakowany samochód, ale to dopiero wierzchołek góry lodowej, bo tutaj paka będzie pełna, pełniusieńka. Tutaj już też skrzynki poustawiane. Tutaj, tutaj.
Jakieś tam silnikowe, tutaj jakiś junak. Tam też jakieś kartery, tutaj jakieś tam kierunki do kobuza. Różne ciekawe rzeczy. Powiem wam, że taka giełda to naprawdę niezły motyw do tego, żeby sobie przejrzeć w ogóle, co się w gratach ma, bo ja tutaj naprawdę czasami robię wielkie oczy, jak przewalam te skrzynki i widzę, co się w nich znajduje. Są tam takie rzeczy, których na przykład, no tak jakoś zapomniałem w ogóle, że je mam, albo nie wiem w ogóle skąd się wzięły. Jakieś rzeczy, których na przykład sam szukałem, a nie mogłem znaleźć, bo na przykład było mi coś potrzebne i sądziłem, że tego nie mam, kupowałem taką część nową. A po czym na przykład wczoraj czy dzisiaj ładuję busa, przewalam skrzynki, patrzę, jest! <laughs> Kurde, człowiek się naprawdę zapomina, nawet nie wie co ma. Po czym okazuje się, że na przykład za chwilę w gratach znajdujesz takie rzeczy jak jakiś silnik do Sokoła 1000, czy jakieś kartery do siódemki, albo koła na półbębnach też do siódemki, jakieś wałek zdawczy od BMW Sahary, takie rzeczy, wiecie. No w ogóle nie wiadomo skąd to się wzięło, nie mam pojęcia. Ktoś mi to podrzucił, czy co? Nie, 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 takie tam drobiazgi. Na przykład, o, możecie sobie nagle się zorientować, że macie w garażu na przykład fabrycznie nowego Rometa Ogara 200. No taki na przykład bez przebiegu, tam chyba raptem on ma ile? 14 kilometrów? No, na przykład coś takiego. I stoi sobie taki i na przykład nie wiecie skąd on się tutaj wziął. Nie macie pojęcia. Nie, nie. Także powiem wam, naprawdę dobrze jest sobie robić taki przegląd swoich rzeczy, które się ma. Właśnie przy okazji giełd mam taką możliwość. A w ogóle pokażę wam, co jeszcze tutaj zabieram. Na przykład do sprzedania będę miał takiego komara, sztywniaczka w oryginale. Silnik nigdy nie rozpoławiany. Przebiegu też mało. Jakieś tam 3600 km. I stał on sobie gdzieś tam na strychu. Całkiem niedawno go znalazłem razem z tym komarem. Także obydwa lecą. Ten jest w trochę gorszym stanie, ale ten jest całkiem niezły. Całkiem fajny komarek i powiem wam, że jeżeli mi się nie sprzeda, to rozważam, czy go sobie nie zostawić i tam troszeczkę go nie podszykować i miałbym takiego sztywniaka. Tym bardziej, że sztywniaka nie mam. Co będzie jeszcze dalej do zrobienia? Znaczy do sprzedania, nie do zrobienia. Do zrobienia swoją drogą. Tutaj pamiętacie pewnie też ze starych moich filmów takiego Rometa, którego odpalałem. On jest silnikiem trzybiegowym 0,19. On jest na chodzie, jest sprawny, tylko tam pewnie ma jakieś przedmuchy i strasznie tak wariują mu obroty. Też zdecydowałem, że idzie do sprzedania. Tutaj jeszcze do niego jest druga rama. W razie jakby ktoś tam coś na części potrzebował. Do sprzedania jeszcze będzie taka ładna, bardzo ładna rama do Ogara 205 w oryginalnym lakierze. Szkoda, że więcej elementów w tym lakierze nie mam, że nie zostało tego ogarka jakoś więcej. Ale jest, o zobaczcie, nawet jeszcze polski znak bezpieczeństwa się tutaj zachował.
Do sprzedania leci także WSK trójka, Garbata, 75 rok, fajny rocznik WSK-i. WSK całkowicie sprawna, odpala, odkopa, światła, przód, tył, wszystko świeci. Nie trąbi, bo nie ma akumulatora, ale to tam drobiazg. Ale pali, jeździ, skręca, hamuje i taka fajna baza. Tak jak mówię, 7,5 rok, też wyglądajcie, będzie gdzieś tam stała. Z tyłu lampa telewizorek i fajna tablica rejestracyjna. Old. Stara WSK. No trochę stara, 7,5 rok, to już parę lat ma. Ogarek. No tutaj SHL-kę znacie z ostatnich filmików. SHL-ka ma się dobrze. Przed chwilą mi się tu wypierdzieliła na trawie. O, nawet tutaj jeszcze widać ślad po niej. Jakoś tak źle stanęła i fiknęła tutaj na bok. No i pakowanie busa trwa w najlepsze. <clears throat> Nawet mogę wam się jeszcze pochwalić, że w końcu, mówiłem to już długi, długi czas, że muszę tutaj sobie zamontować światło i w końcu mam światło. Zobaczcie, przełącznik od światła do Poloneza. Myk. I proszę, 5 metrów taśmy LEDowej, przełącznik od świateł do Poloneza i w nocy jest tutaj jasno jak w dzień, nareszcie. Strasznie mi to doskwierało, brak oświetlenia tutaj na tej pace busa. No dobra, pora kończyć to nagrywanie. Ja się biorę dalej za pakowanie busa. Nikt za mnie tego nie zrobi. A chętnie dałbym komuś zarobić, żeby ktoś przewalił to za mnie. Tak wiecie, najpierw załadować, rozpakować, później znowu załadować, rozpakować i 4 razy taka operacja. No ale co, jak się chce coś zarobić, chce się pozbyć trochę gratów, to trzeba. No dobra, słuchajcie, jakbyście mnie szukali w Łodzi, to będę tam stał właśnie o takim Mercedesem Sprinterem, takim dużym. I na miejscach właśnie takich A149, A150. Także tam mnie wypatrujcie, wpadajcie. I co? Do zobaczenia.